Cześć kochani, z tej strony Tomji. Jeśli chcecie sprawdzić innych youtuberów lub znajomych, to wyślijcie im filmik. Zobaczymy, jak z kolei oni sobie poradzą z zagadkami. Teraz zapraszam na filmik. Przed podaniem przeze mnie odpowiedzi sami spróbujcie odpowiedzieć na zadaną zagadkę. Powodzenia. Zagadka numer 1. Jest to bardzo szybkie, jest to bardzo przydatna rzecz dla człowieka. Zanim ta rzecz nastała, świat jeszcze był ponury, ciemny, zimny. Również ta rzecz z kolei potrafi zabić człowieka. O czym mowa w tej zagadce? Odpowiedź za 3, 2, 1. Odpowiedź to o elektryczności. Zagadka numer 2. Uwielbiam poruszać się na wszystkie możliwe strony, choć nie poruszam się po ziemi. Jestem dosyć rozciągnięty, jeśli jestem w górze. Potrzebuję powietrza, ale nie po to, żeby oddychać. Pomocna dłoń to wszystko, czego potrzebuję. Czym jestem? Odpowiedź za 3, 2, 1. Odpowiedź to latawcem. Zagadka numer 3. Jestem jedynym organem, który sam się nazwał. Czym jestem? Odpowiedź za 3, 2, 1. Odpowiedź to mózgiem. Zagadka numer 4. Przedstawiam wam dziwne wizje. Zabieram was zwykle nocą. Oddaję w dzień. Nikt nie cierpi ani nie choruje na mnie, ale może być choroba z niedoboru posiadania mnie. A wręcz jeśli nie weźmiecie mnie przez kilka dób z rzędu, możecie umrzeć. Czym jestem? Odpowiedź za 3, 2, 1. Odpowiedź to snem. I to już wszystko w tym filmiku. Buziaczki.